Modlitwa za zmarłą Marilyn Monroe od uwolnienia grzechów i kar. Panie, Boże Wszechmogący, ufając Twemu wielkiemu miłosierdziu, zanoszę do Ciebie moją pokorną modlitwę. Wyzwól duszę Twojej służebnicy, Marilyn Monroe, Norma Jane Mortenson, od wszystkich grzechów i kar za nie. Niech święci aniołowie jak najprędzej zaprowadzą ją z ciemności do wiekuistego światła, z karania do wiecznych radości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ratuj dusze zmarłych gwiazd i bądź na bieżąco z modlitwami.